Proszę Państwa, rozpoczniemy wyjątkowo. Mamy dziewczynkę z Ukrainy, która chodzi do konserwatorium muzycznego i chce zaśpiewać hymn ukraiński. Do hymnu.
Споет девочка, которая учится в консерватории украинской, гимн Украины.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Героям слава!
Dziękuję. Proszę Państwa, proszę Państwa, proszę Państwa. Serdecznie witam wszystkich. Z hydro witają Was, dorogi hości z Ukrainy. Serdecznie witamy. Brawo dla naszych gości. To wielka chwila dla nas wszystkich mieszkańców wsi z parafii Złotoria.
Здравствуйте! Мы рады вас приветствовать у нас в Златории.
Postanowiliśmy dzisiaj, w ten piękny dzień, podobno już ostatni, przed deszczami, zaprosić wszystkich Państwa i naszych wspaniałych gości na wspólny, radosny festyn.
Мы решили сегодня, в последний день перед большими дождями, пригласить вас сюда, в Златорию, чтобы разделить этот день вместе с вами.
Nie byłoby tego pikniku, nie byłoby tego festynu, gdyby nie nasze serca, gdyby nie nasza chęć do wspólnego dobra, który jest przecież w duszy człowieka najważniejszy. Pozwólcie Państwo, że przywitam i przedstawię księdza proboszcza, księdza Mariana Wróblewskiego. Serdecznie witamy. Bardzo serdecznie witam sołtysów naszych wsi z parafii Złotoria. Panią Danutę Wojciechowską z Grabowca, Panią Katarzynę Torkowską z Rady Sołeckiej z Kopanina, pana sołtysa Miłosza Morawiaka z Nowej Wsi, a ja jestem sołtys Złotorii Barbara Kisielewska. A na scenie jest jeszcze ktoś ze mną. Jest ze mną pani profesor, która prowadzi kursy języka polskiego, którą też serdecznie Państwo powitajcie, bo to jest wielkie dzieło. Nie widzę w tej chwili, ale pewnie ciężko pracują. Są z nami wyjątkowe osoby. Trzech panów postanowiło zgromadzić rowery dla naszych gości. Są to panowie, pan profesor Rafał Moczkodan, pan Tomasz Wojnar i pan Jakub Pietkiewicz oraz pan Mariusz Kostrzewski. Brawo dla tych panów. Nasze miejscowości są dość rozległe i te podarowane rowery, które będzie można wypożyczyć, na pewno ułatwią naszym gościom poruszanie się.
Dzień dobry Państwu. Ja bardzo krótko jestem bardzo podniesiony tym, jak bardzo Państwo reagujecie na potrzeby mieszkańców Ukrainy, którzy do nas dotarli. Jestem zbudowany Państwa postawą, a przede wszystkim organizatorom chciałbym podziękować za zorganizowanie tego festynu, na którym, jak Państwo widzicie, dla naszych gości z Ukrainy mamy przygotowane dużo atrakcji. Wszystkim tym Państwom, którzy są tutaj na scenie, ale także którzy działają przy tych wszystkich stolikach, bardzo, bardzo duże podziękowania. Dziękuję Państwu, mieszkańcom Złotorii, Grabowca, także Nowej Wsi, za to, że gościcie Ukraińców pod swoimi dachami. Bardzo, bardzo dziękuję.
Szanowni Państwo, kiedy 24 lutego wybuchła wojna na Ukrainie, to zło trochę nas wszystkich przytło. Ale to równocześnie wyzwoliło ogromny potencjał dobra, który jest w ludzkich sercach. Urzekła nas przede wszystkim, moi drodzy, otwartość naszych rodzin tutaj zamieszkałych na terenie naszej parafii, kilku miejscowości, która do swoich domów przyjęła was z otwartym sercem. Największy wysiłek tutaj podjęli wszyscy sołtysi poszczególnych miejscowości, którzy rozpoczęli pierwsze zbiórki konkretnych rzeczy, które później postanowiliśmy przekazać dalej.
Ukrainy.
Oczywiście od samego początku modlimy się za was do Pana Boga o pokój, aby rzeczywiście mógł on ziścić się i zrealizować. Każdego dnia tu w naszym kościele modlimy się w różnych formach o to, ażeby ten pokój znowu powrócił. Jeszcze raz bardzo dziękuję Wam, drodzy goście, że wybraliście nasze miejscowości na ten niełatwy ten moment w Waszym życiu.
Mili Państwo, jest cały, cały szereg utworów, które są wspólne dla kultury polskiej i ukraińskiej. Myślę, że takim flagowym utworem jest utwór pod tytułem Moja matko, ja wiem. Moja matko, ja wiem, wiele nocy nie spałaś, gdym opuszczał swój dom, aby iść w obcy świat. I na szczęście dalekie, skromny dar, lniany ręcznik mi dałaś, haftowany przez ciebie i barwny jak kwiat. I na szczęście dalekie, skromny dar, lniany ręcznik mi dałaś, haftowany przez ciebie, wzorzysty i barwny jak kwiat. Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала.
Gdy mi smutno i źle, idę w leśną gęstwinę, w szumie dębów i traw wspomnę te dawne dni. Na zwalonym przez burzę starym pniu barwny ręcznik rozwinę. Wtedy wraca i miłość, i szczęście, i łzy. Na zwalonym przez burzę starym pniu barwny ręcznik rozwinę. Wtedy wraca matczyna twa miłość i szczęście i łzy.
Proszę Państwa, chciałabym dopełnić bardzo ważnego obowiązku, a mianowicie podziękowania tym wszystkim z Państwa, którzy przygotowali ten dzisiejszy poczęstunek. Pozwólcie zatem, że podziękuję Państwu Lidii i Jackowi Zielińskich, Państwu Urszuli i Ryszardowi Szymańskim, Pani Krystynie Gaguckiej, Państwu Andrzejowi Monice Szczepanowskim, Panu Augustyniakowi, paniom z Koła Gospodyń Wiejskich i w Kopaninie, i w Złotorii, Państwu Anusiak z piekarni Złotoria. Dziękuję zespołowi parafialnemu, który dołączył się do ponoszonych kosztów. Dziękuję panu Darkowi Wankiewiczowi, który bezpłatnie ugotował grochówkę z produktów, którą otrzymał. Dziękuję panu Jarosławowi Lisińskiemu z Silna, który przywiózł grilla i jeszcze z drzewem i grilluje. Bardzo serdecznie dziękuję. Słowa podziękowania kieruję również do nauczyciela wychowania fizycznego pana Mariusza Błaszaka. Dziękuję panu Jackowi Kwiatkowskiemu, który nieodpłatnie nagłośnił nas tutaj. Bardzo serdecznie dziękuję pani dyrektor za to, że nas przyjęła, że nas gości, że zawsze nam pozwoli zorganizować coś dla naszego wspólnego dobra. Bardzo serdecznie dziękuję.
Chciałabym również podziękować osobom, które przyczyniły się do tego, że nasze działania są właśnie dobrze zorganizowane. Mam nadzieję, że trafnie, trafnie skierowane do Państwa. Dziękuję księdzu proboszczowi za wspólne powołanie tego zespołu parafialnego. Razem zawsze łatwiej i lepiej. Bardzo serdecznie dziękuję twórcom Szkoły Języka Polskiego, który odbywa się w naszej szkole. Są to nasi mieszkańcy, naukowcy, profesorowie z Uniwersytetu Mikołaja Kopernika. Bardzo serdecznie dziękuję, przekazuję podziękowania dla pani Anety i dla panów, którzy też to tutaj prowadzą. Bardzo dziękuję pomysłodawcom i realizatorom za Rower dla Ukrainy. Wspaniała akcja. Pan Rafał Moczkodan, pan Tomasz Wojnar, pan Jakub Pietkiewicz i Mariusz Kostrzewski to ci, którzy naprawiali i przygotowywali te rowery. Bardzo serdecznie dziękuję pani Sylwii Tubielewicz-Olejnik, dyrektorowi Departamentu Współpracy Zagranicznej i Rozwoju Gospodarczego Urzędu Marszałkowskiego w Toruniu za przekazanie dużej ilości darów dla Państwa na dzisiejszy festyn. Bardzo serdecznie dziękuję właścicielkom, pani dyrektor i pracownikom miejscowego przedszkola ABC w Złotorii za to, że jesteście panie, że bawicie naszych dzieci. Brawo dla Was. Bardzo dziękuję strażakom naszej Ochotniczej Straży Pożarnej. Na nich zawsze można liczyć. Można sobie zwiedzać ten nowoczesny
Drodzy Państwo, myślę, że czas na ostatnią piosenkę z naszego programu przygotowanego tutaj. No chyba że będą Państwo dużo, dużo klaskali, to będzie bis, ale to wszystko zależy od Państwa, w rękach Państwa. Ten ostatni utwór, który przygotowaliśmy, jest, można powiedzieć, też takim pomostem łączącym polską i ukraińską kulturę. Piosenka w Polsce doskonale znana, szczególnie w środowiskach ornitologicznych, szczególnie sokolnicy uwielbiają tę piosenkę, ale myślę, że to jest płaszczyzna porozumienia i dla sokolników ukraińskich, żeby tutaj się jakoś, powiedzmy, można dogadać, śpiewając chociażby tę piosenkę, którą wykonamy w dwóch wersjach językowych, w polskiej i ukraińskiej. I oczywiście zapraszamy serdecznie Państwa do wspólnego śpiewania. Jeżeli znają Państwo, a myślę, że znają, to oczekujemy również i gromkiego Państwa udziału.
Ej, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий. Плаче жаль молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвінь, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвінь, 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 дзвіночку, мій степовий дзвінь, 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 дзвінь. Żal, żal, za dziewczyną, za zieloną Ukrainą, żal, żal, serce płacze, już jej więcej nie zobaczę. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy, dzwoń, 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 dzwoń. Moja рідна батьківщина, моя ненька Ukraina, і земля, що відродиться, і народ, що підійметься. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли. Дзвінь, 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 дзвіночку, мій степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли. Дзвінь, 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 дзвіночку, мій степовий дзвінь, дзвінь, дзвінь. Віна, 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 віна дайте, а як умре, поховайте на зielonej Ukrainie przy kochanej mej dziewczynie. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, dzwoń, dzwoneczku, mój stepowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń.